Co powiesz na to, żebyśmy płynnie w ten sposób zaczęli omawiać Romea jako postać?
No to jak najbardziej, jak najbardziej. Jak już zaczęliśmy, wiemy o Rosalinie, wiemy o Julii, wiemy, że jest taki mm, emocjonalnie nierozwinięty, mm, że <laughs>
Tak, to jest <laughs> eufemizm na dzieciak głupi.
jak to w wielkim dziele kina Pirania trzy D D było Ryży Debil, tak? <laughs> To nie, jak się nazywa ten aktor?
<laughs> Hasselhoff?
Tak, to Hasselhoff, nie?
O Boże.
<laughs> Pamiętam, jak mi pokazałeś ten film.
Hasselhoff.
Byliśmy chyba w wieku Romea, albo młodsi. Nie, młodsi na pewno byliśmy niż Romeo wtedy, może w wieku Julii.
Chyba to. <laughs> O matko. Trochę się zmienił poziom kultury, z jaką obcujemy.
<laughs> Tak.
<laughs>
Aczkolwiek wracać do takich dzieł też można od czasu do czasu.
Trzeba, warto, żeby skontrastować.
No.
Ale słuchaj, chciałem ci powiedzieć, jakie było nastawienie ojca Romea. Na samym początku, jak on opisuje dzieciaka i myślę, tak możemy po kolei przechodzić.
Mhm.
Nieraz widziano go tam o poranku, mieszającego łzy z poranną rosą.
Mhm.
Mój syn markotny ucieka od świata i w samotności skryty w swej komnacie przed ślicznym blaskiem dnia zamyka okna, by sztuczną nocą tam siebie otoczyć. Też ciekawy tutaj właśnie symbol Szekspir używa. Noc, że Romeo się zamyka od dnia, no i potem to też jakby kontrastuje z Julią, która jest słońcem, jego zdaniem.
Tak.
<sighs> Więc Romeo jest w stanie, który wydaje mi się subiektywnie w jego postrzeganiu tylko miłość Julii może zmienić.
On o tym nie wie, bo jeszcze Julii nie zna w tym fragmencie, który przeczytałeś, tak, ale ewidentnie tak przynajmniej się wydarzyło.
Tak, tak. Potem rozmawia ze swoimi kumplami i się go pytają, czy jest niezakochany. Nie, zakochany, ale nie kochany.
Niekochany, no.
To źle, że miłość obraz łagodności, szorstka i władcza jest w rzeczywistości. To źle, że miłość, choć ślepa i głucha, idzie gdzie zechce i czego chce, słucha.
Słucha. Mhm.
No i potem, o, to jest dość ciekawy fragment, seria zaprzeczeń. Zawsze jak Szekspir robi zaprzeczenia, nadstawiam trochę uważniej oko, bo to może być interesujący fragment. Tu jest nienawiść, lecz więcej miłości. O zła miłości, nienawiści miła. Nicość z niczego ciebie urodziła. O ciężki blasku, poważna próżności, kształtów powa- powabnych, bezkształtny chaosie, dymie świetlisty i piórko z ołowiu, plemieniu zimny, płomieniu zimny i chorobo w zdrowiu. O nie będący sobą śnie na jawie, łask mi udziela miłość niełaskawie, czy się nie śmiejesz?
Cóż, Romeo jest w ciekawym stanie na początku.
Mhm.
Ewidentnie Szekspir chce nam przekazać, że jego nastawienie jest apatyczne bardzo.
Tak.
Wydaje się być całkowicie pochłonięty uczuciem do osoby, jaką się dowiadujemy, jest Rosalina, która potem przepada jako nieistotna postać zupełnie.
<laughs>
<laughs>
Świetna Rosalina.
Ale po, posłuchaj tego. Ma ona Diany obyczaje. Trafić Kupidyna strzału się nie daje, jak w zbroi skryta żyje w swej czystości i nie przybija jej strzała miłości. Nie dba o słówek czułych oblężenie, ani o szturmy natarczywych spojrzeń, ani o złoto, które kusi świętych. Biedna jest jednak, choć w piękności bogata, gdy, gdyż skarb przepadnie, gdy zejdzie ze świata.
Tak.
<sighs> Ogólnie, jak ja czytałem to po raz pierwszy, ja myślałem, że on o Julii mówi.
No.
Ja nie wiedziałem, jak czytałem po raz pierwszy ten dramat, że dopiero potem on się odkochał w Rosalinie, żeby się zakochać w Julii.
Aha. Ale masz na myśli po raz pierwszy, czyli bardzo dawno temu, w na, jak byłeś w szkole, czy teraz masz na myśli?
Ja teraz nawet, bo ja nie znałem tego dzieła tak dobrze, żeby pamiętać, że tam jakaś postać jak Rosalina była.
Teraz. No. Też nic nie, też nie pamiętałem jej, dopóki nie, nie, nie pojawiło się imię w tym, no.
Tak, no, mówi tak czułe słówka o niej, a to cyk. Cóż, ale o, mam dla ciebie super fragment, który chór mówi, a chór jak mówi, to zawsze mówi wartościowe rzeczy. To jest po tym już, kiedy wydaje mi się, że tu była scena, na pewno się poznali. Chyba przed balkonem. W każdym, a może po balkonie? W każdym razie chór mówi. Wstęp do aktu drugiego. Oto zgon nadszedł dawnej namiętności. W młodym uczuciu ma swego dziedzica. Piękność, dla której chciał umrzeć z miłości, zgasła przyćmiona blaskiem Julii lica.
Mhm.
Zarąbiste.
Tak.
Dla mnie o tyle interesujące jest to, że tak mi się przynajmniej wydaje, mało osób zwraca uwagę na tą niestałość Romea na początku. Niestałość, na młodzieńcze, jakby to powiedzieć, raz ceni tą, raz ceni tą.
Mhm.
Jest właśnie to mi się impulsywne, o, bardzo dobre określenie.
Impulsywny taki?
I mi się podoba to, co tutaj, jeśli chodzi o ucztę Platona, przywołać ten fragment o cenieniu piękności jedynie, że jest piękność taka, jest piękność inna.
Mhm. Mhm. Tak, o takiej cielesnej początkowo. Ale to, to, bo to jest też ważne, że eros jest też taką miłością, tak jak wspomniałem wcześniej, konsumacyjną, która jakby wi- widzi potem, Sokrates przytacza, że z konieczności przecież eros, skoro kocha coś, to musi tego nie mieć.
Tak.
Tak, tak, takie generalnie coś, coś mniej więcej mówi. I konsumacyjna w tym sensie, że kocha to, Tworząc poprzez tą konsumację tak jakby większą całość. I to, to jest też moim zdaniem kluczowe, bo co prawda nie pamiętam, żeby tam było napisane cokolwiek na temat tego, że jest jakiś charakter ofiary, który następuje podczas tej konsumacji, konsumpcji, ale, yy, ale mimo wszystko, tak jak mówię, jest to chyba znany wzorzec, tylko teraz nie pamiętam, skąd on się do końca bierze i ewidentnie jest w tej tragedii widoczny, że oni w zasadzie biorą ten ślub i chwilę później po tej konsumpcji następuje ten już charakter ofiarowania wszystkiego po kolei, nie?
Mm, rozumiem.
Tak jakby to jest kulminacja i potem wszystko się powoli zaczyna upadać, bo najpierw ten Romeo wyjeżdża, najpierw Romeo wyjeżdża, zaczyna być realizowany ten plan z tą trucizną, albo w zasadzie można by powiedzieć tak, że oni się poznają, chwilę później zaczynają się ludzie zabijać, potem jest ta ich noc, w której się pocieszają, potem Romeo wyjeżdża, Julia bierze truciznę i, i tak dalej i, i zaczyna ten wszystko po to, żeby jednak ostatecznie w jakiś sposób pogodzić te rodziny. Tylko tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, tam nienawiść była tak ogromna, że tak jakby było, tak jakby to był mus, że będzie z konieczności ofiarowane coś wyjątkowego, coś bardzo ważnego, żeby to pokonać.
Tak.
No bo nawet z takiego intuicyjnego punktu widzenia, jak na to spojrzymy, jeżeli mamy jedną rodzinę, która się nienawidzi, i drugą rodzinę, która też nienawidzi tamtej rodziny, to w ich jakby światopoglądzie ewidentnie są jakieś, czy to nazwać aksjomatami, czy jakieś punkty widzenia, które dają y, się urodzić tej, y, tej, tej nienawiści, tak? Tak jak to może Jan mówił, że oni są ze świata, być może to jest jakaś wskazówka, że jakiegoś rodzaju zazdrości to są, tak? I to trzeba temu czemuś na pewno przynajmniej będzie dać umrzeć, żeby móc przecież pogodzić to do, do jakiegoś stanu pożądanego, takiego pokoju, nie? Między, między tymi rodzinami. Ale tutaj mamy taką insynuację, że ta, tak, tak chyba mówi Szekspir nam, że ta miłość była, czy Szekspir w, wkłada to w usta księcia, jak on miał? Eskalus?
No jakoś tak.
<laughs> Księcia Eskalusa, że ta nienawiść była tak ogromna, że tą ofiarą musiały być jakby przez gwiazdy przeklęte, co, co mówi chór, te, ta dwójka dzieci, nie?
<laughs> Tak.
Tak mi się wydaje.
Bardzo, bardzo dobra myśl.
I no, proszę bardzo.
Moim zdaniem bardzo interesujący jest fragment trochę później, jak brat Wawrzyniec mówi do Romea w punkt, jaki jest jego problem.
Mhm.
Romeo mówi tak. Więc mówię szczerze, miłość ma prawdziwa, to Kapuleta córka urodziwa. No i tam trochę mówi, mówi, mówi. Potem brat Wawrzyniec odpowiada: Święty Franciszku, a cóż to za odmiana? Czy Rozalina, tak umiłowana, znikła tak prędko? Więc miłość młodzieży nie w głębi serca, ale w oczach leży.
Tak. Dokładnie, to brat Wawrzyniec, prawda?
Tak.
No.
To znowu to się łączy z tym, co wspomniałeś o Platonie, moim zdaniem.
Tak.
Nadal od jęków twych głuchych me uszy. Jeszcze raz, jak to było? Głuchną me uszy, spójrz na policzku ślad, to łza osiadła, a tak niedawno, że jeszcze nie spadła. Ty i łzy twoje wraz z boleścią całą, do Rozaliny wszystko należało i jak się dziwić niewiast niestałości, jeśli w mężczyznach jest tyle słabości. Dobre teksty ma Wawrzyniec.
Tak.
Swoją drogą. O, i o, moim zdaniem to jest też coś, co może łatwo być, może łatwo umknąć.
No.
Ale potem brat Wawrzyniec mówi: lecz pójdź lekko duchu, pragnę okazać nieco posłuchu, może przemieni wasz związek szczęśliwy w miłość spór waszych rodów niegodziwy. I ma taki kontrast potem jest. Romeo, o idźmy, idźmy, czas szybko umyka. Brat Wawrzyniec odpowiada, kto wolno idzie, rzadko się potyka.
Że... Mhm.
Z pozoru mało znaczący, ale moim zdaniem pięknie pokazuje nam postawę obu tych postaci.
Tak. I to znowu jest taki foreshadowing.
Jed... Tak, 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 jak najbardziej.
No.
Romeo jest narwany i błędy robi same.
Tak.
To, to chciałem z tobą bardzo omówić. O, i takie, teraz mam dość zabawny fragment, ale kiedy go gada ze swoimi kumplami.
Dlatego moim zdaniem fajnie, że zrobiliśmy tak, że najpierw przeszliśmy przez tą fabułę, bo teraz wszystkie te fragmenty widać moim zdaniem, jak one wskazują na ten sam wzorzec, o którym cały czas wracamy.
Mhm.
Do tej miłości, do tego, że to było za dużo dla, dla, dla takich małych dzieci, żeby to odwrócić i tak dalej.
Tak.
Wszystko to tak naprawdę jest zwrócone w tym kierunku. Mo, moim zdaniem ewidentnie o tym jest ta tragedia, a nie tylko o przedstawieniu takim psychologicznym y, miłości y, nastolat, nastoletniej.
I jak najbardziej. I pozwól tutaj przeczytam piękny fragment. Tam sobie żartuje Romeo z przyjaciółmi, na co Merkutio mu odpowiada: no, i czy to nie lepsze niż jęki miłosne? Znów jesteś towarzyski, znów z ciebie Romeo, znów jesteś tym, czym jesteś z przyrodzenia i przymówienia, a nie otępiałym od żądzy półgłówkiem, który włóczy się bez celu, marząc, żeby wsadzić kijek w jakąś dziurę.
Podteksty seksualne.
Tak, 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 tak.
No ale tak, jakby Mercutio zwraca uwagę na coś, co może być z uwagi odbiorcy tej sztuki istotną rzeczą. Romeo jest, jakby to powiedzieć, bardzo emocjonalnie podchodzi do całej sytuacji i chce zaspokoić swoją żądzę.
Tak. Wiemy, że u chłopców w tym wieku testosteron jest na bardzo wysokim poziomie.
Tak. Dokładnie tak. Przejdę teraz troszeczkę dalej. W momencie, kiedy... dziewięćdziesiąt dziewięć. My mówiliśmy już o samobójstwie Romea. I o...
Mhm, tak.
Dobra, dobra, to już było.
Uważasz, że jeszcze dużo o, Rome, o Romeo trzeba powiedzieć?
Uważam, że nic, tylko jako ciekawostkę ci wspomnę jedną rzecz ze strony sto trzydziestej dziewiątej.
Tak.
On tam mówi coś, co mnie zaskoczyło, szczerze mówiąc. Bo poznajemy go jako takiego chłopaka narwanego, niestałego i mówi coś w miarę interesującego, kiedy pogodził się ze śmiercią i gada z aptekarzem. Ja celowo pominąłem ten fragment wcześniej.
Aha, no, no, no.
Tam mówi o truciźnie, mówi coś następującego. Tam daje mu pieniądze. Zabierz twe złoto, to gorsza trucizna. Dla duszy ludzkiej popełnia więcej zbrodni na świecie tym nędznym niż marny proszek. Choć prawo wzbrania ci go sprzedać, nie ty mnie, ja ci sprzedałem truciznę.
Mhm.
Zaskakuje mnie jakby taka refleksja u Romea, szczerze mówiąc. Bo ten motyw dotyczący pieniędzy i ich wpływu na człowieka nie był w tej tragedii.
Mhm. Tak.
I masz tutaj takie nagle bum.
No.
I trochę mi to, mnie to wybiło trochę z rytmu, szczerze mówiąc, bo nie do końca wiem, jak to ocenić, bo z jednej strony nie wydaje mi się, żeby Romeo był zdolny jako postać do takich refleksji życiowych, ale z drugiej strony to mówi. Więc być może to jest taka jakby z perspektywy Szekspira uwaga dotycząca czasów?
No.
Taka moralizacja jakby?
Tak.
Nie wiem, jak, jak ty to oceniasz?
No może jest to wskazówka też na to, co, yy, co wcześniej stało się z tymi rodzinami. Nie wiem, czy to jest za duże dopatrywanie się.
Mm.
Możliwe, że jest, ale skądś musiało mu przyjść to do głowy. Nie?
Tak.
Tak patrząc na, nawet na, na logikę. Mm. Ale jak najbardziej, no to, to jest wieczna prawda.
Tak. No, jak najbardziej. No, jeszcze z...
Od zło... No.
Chciałem o Złotym Cielcu powiedzieć.
Oj.
<laughs> No tak, w momencie, kiedy Izrael znajduje się na pustyni w Eksodusie,
Mhm. W Księdze Wyjścia.
w Księdze Wyjścia, tak, i Mojżesz idzie na górę, aby wraz z Bogiem sporządzić tablicę, ludzie zwracają się do Arona, mówiąc mu, sporządź nam bogów, którzy wyprowadzili nas z Egiptu, abyśmy mogli im złożyć pokłon.
Mhm. Mhm.
Zbiera złoto, wznosi cielce, cielca jednego wtedy, no i jest impreza, i potem wraca Mojżesz.
Tak. I to jest też złoto i złoto i brąz chyba, tak? Albo yy, bo, bo ten, ale z yy, ozdób cielesnych yy, Izraelitów idących.
Tak dokładnie pamiętam. Mhm. Tak, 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 tak.
Nie? To też jest wskazówka taka.
Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.